Mówiłeś mi wielokrotnie, że do tego face to face'a nie dojdzie, a jak dojdzie, to tylko w przypadku, gdy Michał będzie miał na sobie kominiarkę.
No. Nie, już kurwa, już ko koniec tego, jutro jest y, ostateczny dzień. E, rozstrzygamy to kurwa i kończymy ten kurwa kabaret.
No ale czemu miałoby nie dojść do face to face'a?
Oj, kurwa, po prostu nie mogę na niego patrzeć, nie? Bo to jest, on jest po prostu, po prostu taki ma twarz irytującą, no kurwa, to, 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 brzydki.
To możesz zawsze patrzeć w ziemię, jak nie możesz patrzeć na mnie.
Co? Ja patrzę, to ci w ryj, kurwa, centralnie, nie?
Ryj to masz ty i pies.
No, no.
No, jeszcze świnia.
Kulfon. <laughs>
Wolę być kulfonem niż dziwką.
No, no.
No.
Dziwka to będziesz jutro, kurwa, po, po walce.
Jutro zobaczymy, no.
No. Zobaczymy, zobaczymy, kto będzie, zobaczymy, kto będzie jutro.
Naskakałeś się tutaj na scenie. Siły ci braknie na jutro.
No. No
Alan,
Jesteś dobrym showmanem.
spokojnie, nie ma, nie ma, nie masz, nie masz się, nie masz co się martwić o moją siłę.
Dzisiaj dużo skakasz, dużo szczekasz, a jutro w oktagonie zobaczymy, jaki będziesz mądry.
Dobrze, nie masz co się martwić o siłę. Uwierz mi, że jutro będziesz miał ciężki wieczór.
No. Każdy zawsze ma z tobą ciężko.
Tak.
I później mówisz o tym, że oddałeś całe serducho.
No i na, nawet jeżeli, kurwa, coś się, coś się stanie, nie będę leżał, uwierz mi, że jutro nie będę leżał.
I leżysz przez połowę walki. Leżysz przez połowę walki. Tak. O twoje, twoje serce to widzisz tylko ty, nikt więcej.
Zdziwisz się jutro, zdziwisz się jutro, zdziwisz się jutro. Dobra, się zdziwisz.
Bardzo bym chciał się zdziwić.
No to zdziwisz się jutro.
To ty się, kurwa, jutro zdziwisz. Będziesz zdziwiony, jak będziesz cierpiał.
No, dobrze.
Tak. No, no zobaczysz.
<laughs> Flegmatyku jebany.
Mhm.
a propos <laughs> flegmatyczności, no to w wywiadach Alan zarzuca tobie, że ty właśnie jesteś flegmatyczny, niedynamiczny i generalnie no do tej walki to on jest lepiej przygotowany.
No słuchaj, flegmatyczny i wolny zawsze mówił, że jestem Tyburski, a później na walce wyszło jak wyszło. Także to, co on mówi, no to jest jedna sprawa, a to jaka jest rzeczywistość, to jest coś zupełnie innego. Tyburski też mówił przed walką, że jest ode mnie dwa razy lepszy, a później leżał co trzydzieści sekund.
Dobrze, ja nie będę leżał.
No zobaczymy.
Dobrze.
Ja uważam, że będziesz leżał w tej walce więcej niż będziesz stał na nogach.
<laughs> Dobrze.
Masz jakiś plan, żeby się pastwić nad Alanem? Czy co?
Jeszcze raz.
Ma, chcesz się pastwić nad Alanem, czy jak? W tej walce?
On nad nim to się już pastwi życie, więc nie ma się co nad nim pastwić. Jutro wychodzę, robię robotę i jest po wszystkim.
Okej.
Zobaczymy, jakim będziesz jutro zawodnikiem. Rozpierdala mnie takie kurwa robienie jakiegoś show i tak dalej.
No i dlatego w ogóle nie wiem, w ogóle, co ty tutaj robisz, kurwa. Ja nie, nie, nie wiem.
No jak, no tutaj pokazywałeś, skakałeś i tak dalej.
Słuchaj, nikt cię kurwa nie chciał, nikt cię kurwa nie chciał w żadnej federacji K S W czy gdzieś. Robisz te kurwa chujo, ale chujowe walki, ale słuchaj, zamknij mordę teraz.
Ale nikt mnie nie chciał w żadnej federacji, nikt mnie...
Ja mówię.
Mordę to masz, ty już ci powiedziałem, kto jest mordę.
Zamknij mordę, słuchaj, zamknij mordę, bo teraz ja mówię, słuchaj, przyszedłeś kurwa chuj wie naprawdę skąd i kurwa chcesz tutaj kurwa wyjaśniać frików, nie?
No. Dokąd?
Bo kurwa wiesz coś, wiesz coś u ciebie najgorsze, dlatego ci jak jadę jak kurwie ostatniej, tylko dlatego, bo kurwa kto nie jest kurwa zawodnikiem, to każdemu kurwa ci się umniejszasz i kurwa pod, chcesz go kurwa za każdą scenę stłamcić, ale kurwa trafiłeś na Alanika takiego kurwa, który się nie daje, ci jedzie jak z kurwą ostatnio, rozumiesz, szmaciarzu jebany i nie dam się kurwa, bo każdy myśli, że kurwa kto nie jest kurwa, kto nie walczy zawodowo czy coś, to jest kurwa gorszy od ciebie. Ni chuja kurwa, każdy, każdy tak samo kurwa trenuje, zapierdala.
Jak cisnąć możesz, jak z kurwą, jak ty jesteś kurwą, pierwszą naczelną.
Ciśniesz, kurwa, i umniejszasz, kurwa, chłopakom, którzy, kurwa... No. No.
To już nie możesz nikim bardziej pocisnąć.
No.
To jest pierwsza rzecz.
Ty jesteś, kurwa.
Druga rzecz jest taka, debilu jebany, że ja przyszedłem tutaj z organizacji One F C, walczyłem w Wotore.
No.
To nie jest tak, że jest tylko K S W i ty jesteś zapatrzony w K S W i to jest K, kurwa federacja spełnienie marzeń.
Dobra, bo tak... Ale nie, ale kurwa...
To tak nie jest.
No nie, no nie.
Ja byłem w innych federacjach, które mi bardziej od...
Bo tak się, to ale tak się wciskasz, prosisz się, kurwa, tam o walki, kurwa.
Słuchaj, jak mówiłeś, poprosiłeś mnie, żebym ci dał dokończyć. Dokończyłeś? To teraz mówię ja. To nie jest tak, że K S W, K S W. Wy żeście sobie wbili w głowę, że K S W to jest spełnienie dla wszystkich jakichś marzeń. Ja byłem w dużo lepszej organizacji niż K S W, zrozum to. Dużo więcej, bardziej zasięgowej, dużo z lepszymi zawodnikami.
No i dostałeś na pizdę i teraz...
I to, to jest pierwsza rzecz.
Dostałeś na pizdę i teraz chcesz, kurwa, friku wyjaśniać, kurwa. Bo, kurwa, po prostu coś ujebałeś, kurwa, żeby podbudować swoje ego.
Ty się nie czujesz zawodowcem chociaż trochę?
Słuchaj, zostałem na pizdę, a walczyłem tam o pas.
Słucham?
Ty rozumiesz, co to znaczy walczyć w jakiejś federacji o pas?
Ale, no to było kiedy?
Musiałeś sobie na to zasłużyć, żeby mieć taką walkę.
No dobrze, dobrze.
A następna sprawa, przyszedłem wyjaśniać frików. Pierwszą osobą, która zaczepiła, to byłeś ty, nazywając nas wszystkich frajerami.
No to bo, bo najlepsze. Bo, bo, bo nie, nie powiedziałem, że kurwa, że jesteś frajer. Nie powie...
A chuj to kogo interesuje, to jak mówiłeś, to mów personalnie do jakiejś osoby.
No właśnie, to weź, kurwa, to sprostuj, kurwa, to sprostuj, kurwa, te słowa, które powiedziałem, kurwa, szmaciarzu jebany, bo nie powiedziałem do, do ciebie centralnie, że jesteś frajer, tylko że tam, że, że trenuje tam band, że trenuje tam banda frajerów, ale nie powiedziałem personalnie do ciebie.
To jak powiedziałeś? Jak powiedziałeś? A tam trenuje dużo młodych chłopaków, którzy może kurwa poczuli się, że to jest do nich.
No. Ale każdy wie, kto tam trenuje, każdy wie, kto u ciebie trenuje, no, no, dobra, no.
Nie, wiesz tylko ty. Tak samo jak wiesz tylko ty, że jesteś kurwą.
Dobra, jak jesteśmy w temacie...
Kurwa, a to miałeś mieć na drugie, tylko ksiądz się nie zgodził, kurwa, pastuchu jebany.
Tak, no i co jeszcze powiesz ciekawego?
Gówno, kurwa, kondoniarzu łyso, łysy.
Zjedz je równo. No i będziemy tak rozmawiać.
Dobra, jak jesteśmy w temacie, że ty, Alan, podobno mówiłeś o frajerach, no to na pewno ty nazwałeś jebanym frajerem Alana podczas konferencji, co on powiedział, że przez to konsekwencją był liść w twoją stronę. I czy ty podtrzymujesz słowa, że Alan to jebany frajer?
No. Oczywiście, że tak.
No to, no to ja nie będę taką kurwą siedział w takim razie, kurwa. Szmaciarzu.
Kurwa, Alan, jutro...
Ej, wypierdalaj, nie siedzę, kurwa.
Alan.
Ej!
Nie.
Czemu?
Bo nie ma dżemu, kurwa. Skończyłem, skończyłem, kurwa, face to face.
Nie, no jest sens. Chciałeś porozmawiać, to dawaj, chodź.
Dobra, ciągnij kichasz, kurwa, szampaniarzu jebany.
Ty, jak ty kogoś nazywałeś frajerem, to jest dobrze, tak?
Ja nie powiedziałem, kurwa, że jesteś frajerem.
Tam trenuje dużo, kurwa, młodych chłopaków, którzy może, kurwa, poczuli, że te słowa są skierowane do nich, kurwa.
Ale ja nie jestem, ja nie powiedziałem, ty, ale ja nie jestem, kurwa, frajerem, ty. Masz, kurwa, na mnie papier czy coś, to zamknij pizdę.
Jak mnie nazywałeś?
Nie powiedziałem, nie powiedziałem, nie powiedziałem, że jesteś szpagat, szampaniarzem, że jest.
A ty mnie, kurwo, nazwałeś szpagaciarzem. Nazwałeś ty, kurwa, dziwko jebana?
Nie powiedziałem, nie, ani razu tak do ciebie nie powiedziałem, że jesteś, kurwa, cwelem.
Cwelem, kurwa? A co, kurwo, napisałaś?
A teraz...
Powiedziałem, że jesteś kurwą i tak dalej, kurwa.
Co, kurwo, napisałaś?
To, bo ty wy mnie się wyzywałeś o, o ty.
Szpagaciarzem też mnie nie nazwałeś?
Co?
Nie nazwałeś mnie. Nie nagrałeś sobie?
Szpagaciarzem?
Idź sobie, kurwo, otwórz, co do mnie wysyłałaś.
No. Nie, powie, nie powiedziałem, nie powiedziałem, ty jesteś kurwą jebaną ostatnio.
Jebana kurwo. Kurwą jesteś i tyle, i się ciągnij,
Chuj ci w dupę, kurwa,
Alan!
kurwa.
szmato zajebana.
Skończyłem, kurwa, face to face, dobranoc.
Skończyłeś, kurwa.
Jutro.
Chodź, chodź pogadać, kurwa.
Alan, chodź jeszcze na chwilę.
Chodź.
Okej, no to widzicie, no Alan jednak chyba rezygnuje.
On każdego może nazwać frajer, do niego nikt nie może nic powiedzieć, kurwa. Tam trenuje, kurwa, trzydzieści młodych chłopaków, kurwa, którzy są mądrzejsi od ciebie, kurwa. I sobie nie życzą, żebyś tak do nich mówił.
Ale ja myślę, że widzowie by chcieli zobaczyć tego face to face'a do końca.
Ty, ale ty... Czy face to face będzie zamieszanie jak chuj?
Wchodzisz, Alan, czy nie? Idzie. Moi drodzy, mamy Alana jeszcze.
Nie mam kieszeni, jak mogę mieć, kurwa, kieszenie tutaj te? No nie mam. Kurwa jebana. Ja nie chcę w ogóle z tym siedzieć przy stole, kurwa, że to jest kurwa szmata zajebana zwykła, ty.
Sprawdź sobie teraz głosówkę, jaką do mnie nagrałeś. Czy nazwałeś mnie szpagaciarzem, czy nie?
Nie nazwałem cię szpagaciarzem.
Sprawdź sobie, kurwa, w telefonie, jaką wysłałeś mi głosówkę w kwietniu.
No, bo mnie pewnie wysłałeś od kurwa od tych frajerów.
Co ty nie powiesz?
No.
Czyli nazwałeś mnie.
Nie pamiętam, co do ciebie powiedziałem.
Nazwałeś mnie szpagaciarzem.
Nie pamiętam, co do ciebie powiedziałem.
Nazwałeś mnie szpagaciarzem.
Jeżeli mnie kurwa wysłałeś od, od frajera, o jeżeli, ty, jeżeli wysłałeś mnie od frajera, a nie miałeś kurwa podstawy do tego,
Nazwałeś mnie szpagaciarzem. Wiesz, wiesz jaka obelga jest gorsza? Wiesz, jaka obelga jest gorsza? Frajer czy szpagaciarz?
to jest to samo.
To jest to samo.
Tak.
To jak się spotkasz ze swoimi kolegami, którzy są kurwa źli, to ich zapytaj, czy to jest kurwa to samo.
Czyli się rozdupcył. Ja nie siedzę kurwa w żargo.
Nie masz w ogóle pojęcia, o czym pierdolisz. W ogóle żadnego. Żadnego pojęcia nie masz o tym, co gadasz, kurwa.
Bardzo jesteś kurwa szmatą i tyle ostatnio kurwa. Skończono jesteś kurwa.
To zobaczymy, kto będzie skończony jutro, kurwa.
No, jutro.
No.
Alan, a co wy wymieniacie w tych wiadomościach prywatnych na Instagramie?
Nie wiem, kurwa, szmata do mnie potrafi, kurwa, przed świętami napisać, kurwa, że wiesz, że jeżeli chce się, kurwa, odkupić winy czy coś, to żebym, kurwa, usiadł na słoik czy coś, kurwa. I wtedy, kurwa, ten. To wtedy mu powiedziałem, kurwa, usiadł, podać ci mogę, kurwa, w ramach rekompensaty, czy o przeprosin, mogę ci podać, kurwa, kiełbasę do ryja i tyle, ty.
Co jest gorszą obelgą?
No, gówno, kurwa.
To, że mówisz, że możesz komuś podać, czy nazwanie go frajerem. To, że przynosisz wibrator i pokazujesz mu i mówisz, żeby usiadł, czy kurwa mówienie do niego frajerze.
No. No to, kurwa, no dosiadaj. Ty, to było, kurwa, za to, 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 to jest, to było, kurwa, za to, jeżeli, kurwa, powiedziałeś do mnie, że mam...
Co jest kurwo gorszą obelgą? Co jest kurwa gorszą obelgą?
No to, kurwa, ty, jeżeli ja, kurwa, to gadam, to zamknij, no i to jest kurwa gadka z szm-, szma-, szmatą ostatnią, no.
Proste pytanie masz. Proste pytanie dostałeś, kurwa.
Mów, Alan, no.
Jeżeli kurwa, wiesz, mówi do mnie, że ma siadać na kurwa słoik, przed świętami centralnie, gdzie kurwa dużo osób wie, że kurwa świąt nie spędza, bo nie mam kurwa z kim, bo nie mam rodziny i tak dalej. I siada mi kurwa taka kurwa, pisze do mnie, że mam kurwa siadać na słoik, to kurwa to go pocisnąłem, kurwa, zrówno z nim poszedłem, ty.
Ja ci napisałem, żebyś siadał na słoik?
Tak, mam pokazać tego, mam ci pokazać tę wiadomość, czy już też, czy już też masz kurwa za dużo, czy za dużo kurwa zblokowałeś kurwa ten.
To już kurwa nie jest rzeczywistość. To już nie jest rzeczywistość. Bo to teraz sobie przypomniałeś, przed chwilą mówiłeś, że nie nazwałeś mnie szpagaciarzem.
No nie pamiętam, bo pewnie się tak wkurwiłem przed świętami.
A, czyli tego nie pamiętasz, to pamiętasz.
To tak powiedziałem przed świętami, bo jeżeli kurwa z takim pocisnąłeś kurwa przed świętami, to się pewnie wkurwiłem, ale nie powiedziałem nigdy do ciebie kurwa.
A, wkurwiłeś się, o Jezus. No.
Dobra, Alan, pytanie do ciebie. Czy według ciebie Michał jest prawilny? Bo w wywiadzie powiedziałeś, że wampir niby taki prawilniak, a chciał ci
Nie, nie jestem.
Nie wiem, wyjebane mam, kurwa, jeżeli wiesz, jeżeli ja mu wypierdalam, ja jeszcze mu nie wyjebałem jeszcze wtedy listwy, a kurwa mówi do mnie, że chce, żeby dawać, żebyśmy się napierdalali i wiesz, przy pa, parę dni przed walką, a potem pierdoli, kurwa, co to ma kurwa być, co to ma kurwa być, a chce się ze mną napierdalać teraz od razu, albo żebyśmy wyszli z sali, no to kurwa.
wyjebać z pięści.
O czym ty znowu mówisz?
To, to jest kurwa hipokryta jebany.
Ale o czym ty mówisz?
O gównie, kurwa, sobie przypomnij poniedziałek, to czyli też masz kurwa za nich pamięci krótkotrwałej, ale nie martw się, ja też mam.
Chodzi o to, że mówiłeś jeszcze przed tym, jak y, Alan ci wypłacił listwę, że dobra, chodź, to się możemy ponapierdalać. Tylko że mi się kojarzy, że to było, że mi się kojarzy, że to było jednak po liściu.
Ja tak do niego mówiłem? Ja ci powiedziałem, że jeśli mamy kwestię, którą chcemy rozwiązać, możemy się spotkać i ją rozwiązać.
Chciałeś się napierdalać po konferencji?
Nie mieliśmy żadnej, nie, nie mieliśmy żadnej walki.
Chciałeś się napierdalać po konferencji? Tak. Chciałeś się napierdalać po konferencji, a ty kurwa mówisz, co to ma być, jeżeli kurwa, jak Tyburski wyjebał kurwa dlatego.
No chciałem się bić na konferencji, bo ty zacząłeś, uderzyłeś mnie. Ale poczekaj.
Ja tak samo tobie wyjebałem liściem.
No uderzyłeś mnie, uderzyłeś mnie, to myślałem, że chcesz się bić, chcesz się bić, no to może mogliśmy to załatwić od razu na konferencji.
Ale liść, liść kurwa, a pie, piega, bo to jest chyba co innego. No to na chuj kurwa gadasz, jeżeli kurwa wiesz, dziwisz się kurwa, co Tyburski zrobił dla Kasjusza.
No dziwię się.
No. A bo kurwa jesteś taki zdziwiony, jak ci wyjebałem liścia za, za to słowo.
Aha, czyli bicie z partyzanta jest, partyzant jest w porządku.
Chciałeś się kurwa napierdalać, to potem nie pierdol kurwa wszystkim, że co to ma kurwa być. Parę dni przed galą chcesz, że y, możesz kogoś skontuzjować.
Ale to było dwa miesiące przed galą, napisałem ci, jeśli masz...
Jak kurwa to było tydzień temu, teraz w poniedziałek, cymbale jebany, kurwa.
Ja... Po tym jak mnie uderzyłeś, po tym jak mnie uderzyłeś, po tym jak mnie uderzyłeś, no skoro chciałeś mnie uderzyć, chciałeś mnie ukarać, no to mówię, chodź załatwmy sprawę.
Tłuku jeden, kurwa. Tłuku jeden. Ja pierdolę. Lisia dostałeś, wychowawczego liścia, po prostu.
Tak, i później uciekłeś za ochronę.
Nie, nie uciekłem.
No i to, to, to znowu jest brak, kurwa, podejścia do rzeczywistości.
Okej, no ale ten liść miał być za to, że powiedział do ciebie jebany frajer.
Tak. Tak.
I pytanie jest takie, bo to przekroczyło twoją granicę i ty powiedziałeś, że są jeszcze trzy słowa, które przekraczają.
No nie będę tutaj gadał. No.
Okej, ale przekroczył innymi czy nie?
Tak.
Też przekroczył.
A, czyli teraz każdy z, naszej, e, z naszego klubu powinien doszeć, dojść i wypierdolić ci w pysk.
Przekroczy. Przekroczy. Za co?
Za to, że nazwałeś nas frajerami.
Ale kurwa personalnie to powiedziałem?
Ale powiedziałeś do całej grupy, czy ja kiedykolwiek ubliżyłem, ubliżyłem klubowi, w którym ty trenujesz, bo ty tam trenujesz?
Ale każdy wie, kto tam trenuje, kurwa, debilu jeden, debilu jeden, każdy wie, kto tam trenuje. Ty kurwa, tuku jeden, przecież kurwa wiesz, kto ja kurwa nawet nie mógł wejść do nas do klubu.
Nie. Nie, nie wiem, nie wiem, to wiesz tylko ty.
Wiesz, z kim trenujesz, kurwa, no cymbale jeden, ty.
To wiesz tylko ty.
Ja pierdolę.
Ty wiesz wszystko, ty wiesz wszystko.
Taki, nawet nie mogli do nas do klubu wejść.
Ty wiesz nawet to, że szpagaciarz jest mniejszą obelgą niż frajer.
Nawet nie mogli do nas do klubu, klubu wejść, rozumiesz to?
Nie masz kurwa pojęcia, o czym mówisz.
Nawet nie mogli do nas do kurwa trenować, kurwa. No cymbale, ja pierdolę.
Tak.
Jesteś tak, kurwa, debilem po prostu skończony, że to jest dla mnie, kurwa, hit. Nie wiem, trenuj w kasku, kurwa, czy weź tabletki od lekarza, bo zapomniałeś może, no nie wiem.
I ty mi to mówisz? Ty mi to mówisz?
Kodujesz, kodujesz, ja wiem. Prawy odśwież i sobie przetwórz to jeszcze raz, ty.
Mhm.
Nie no, jak ty mi mówisz, że jestem debilem, to coś w tym musi być, na pewno.
<laughs> Jakbyś to skomentował?
Widać ewidentnie chłop tabletek nie wziął, to co poradzę ty.
Zabolało go to, co do niego powiedziałem, ale jak on mówił w czyjąś stronę, to było wszystko w porządku.
Nie no, no co ja mam z debilem rozmawiać? To.
Dobra, Michał, e, chcę wrócić do twojego face to face'a Wampir Tybori i w sumie spytać się ciebie, Alan, czy to jest prawda, bo takie dostałem info, jak do ciebie dzwoniliśmy przed programem. E, ty w wywiadach jechałeś, e, no że tak powiem, grubo z Michałem. Mówiłeś, że jest ciotą. E,
No jest, no jest, bo kupię mu ten, jutro mu kupię taki, pat, taki karton może, kurwa, pod pasek, bo jest taką jedną wielką ciotą.
Okej. No ale dobra, podczas tego, gdy my dzwoniliśmy do ciebie na face to face Wampira z Pawłem Tyburskim, ty powiedziałeś człowiekowi, który ogarnia te telefony, takie dosłownie słowa: zostawmy smaczki na tego łysego C-Worda na konferencję. Czy ty tak powiedziałeś?
Co to jest C-word?
Co? Czy co powiedziała?
C-Word.
Cebot?
C-Word.
Co to kurwa jest?
Nie, nie.
C, W, E. No sami dokończcie.
A,
No.
No co, że co?
Czy nazwałeś tak Michała?
Jak?
nazwałeś mnie cfelem.
Nie, nie nazwałem.
No, chciałem, żeby tego nie, żeby to nie...
Nie, nie. Wiem, co to znaczy, ale nie powiedziałem tak do ciebie.
Okej.
Wiesz, co to znaczy?
Wiem. Więc nie powiedziałem tego.
Skąd?
No.
Ktoś ci powiedział?
Czyli co, błędne info, że jak dzwoniliśmy.
Tak, tak, nie.
Okej, dobra.
Tak nie powiedziałem.
E, Alan, a
A skąd to wiesz, że ja taki jestem?
A nie powiedziałem tak do ciebie, nie powiedziałem, że taki jesteś.
Kurwa, skąd to, to wiesz, że ja taki jestem?
Ale nie powiedziałem taki, że kurwa spałeś. No mówię kurwa do cymbała, że nie powiedziałem tak, że taki jesteś, a ty dalej kurwa, ale ma błędne
No skoro on mówi, że coś takiego było,
ja mam,
informacje.
czyli on kłamie.
mam screena, mam screena od gościa z Fejmu, który ogarnia te telefony i jest faktycznie screen, że tak napisał.
No to ja mówię, że tak nie powiedziałem.
No okej. <laughs> Rozumiemy, no to jakby zdarza się, nie?
Czyli kto kłamie? Ulfik czy ten chłop?
Ja tak nie powiedziałem.
Znaczy ja też wiem, że mam info z drugiej ręki, nie?
Czyli jesteś sztywny, ale jednak mogłeś mnie tak nazwać.
Nie, nie powiedziałem tak, to od razu.
Pojebana akcja, gościu. Pojebana akcja.
Dobrze.
No, na pewno też pojebany, panowie, będzie wasz face to face, więc zapraszam was do stare downu face to face'a.
To kurwa, jutro walka, nie uderzę go, kurwa, dawaj.
No, jutro waleczka, więc pamiętajcie, panowie, że
No nie uderzę cię.
Nie, ale ja ci mogę wyjebać.
bez bicia. A moi drodzy, jeśli wy chcecie zobaczyć tą walkę, to wchodźcie na Fame M M A T V, wykupujcie dostęp i oglądajcie wyłącznie w serwisie streamingowym Canal Plus Online. Wampir kontra Alan. Już jutro boks, duże rękawice. Ja bym chciał jeszcze na koniec.
Kurwa, wiesz co jest najlepsze? Wiesz co jest najlepsze? Uwielbiam takich ludzi.
No.
Uwielbiam takich ludzi jak ty.
Dobrze, dobrze.
No, no, uwielbiam, no uwielbiam, uwielbiam, kurwa.
No to dobrze. Się dziwisz, kurwa, to się zdziwisz. Jutro będzie ciężki miał wieczór. Ciężki, tak, ciężki będzie wieczór.
Myślisz? Dla ciebie będzie w chuj ciężki.
No, dla ciebie tak samo.
Myślisz?
Zapierdalałem bardzo mocno. Chuj, uwierz mi.
Chuj to kogo interesuje, że ty zapierdalałeś.
No.
Alan, dlaczego nie małe rękawice? Tylko ostatnie pytanie na koniec, bo widzowie się dopytywali.
Ja rozumiem, żeby to było jeszcze trzy tygodnie. Ja teraz całkowicie przestawiłem się na boks, trenowałem z Robertem Brąbrowskim, całkowicie zmieniłem, zmieniłem, zmieniłem całkowicie swój obóz y, trenerski, przygotowawczy.
Nie ma problemu, mi pasują rękawice.
Y, szykowałem się na Kasjusza, ale chuj, wykluł się ten kurwa pasożyt, więc y, po prostu no trudno, robimy, robimy to w boksie. Kolejna walka jak najbardziej możemy robić w K jeden, kurwa, na małe, nie ma problemu.
Ale po tej walce to już nie będziesz chciał, kurwa, żadnego, nic nie będziesz chciał.
Właśnie po tej walce ty już będziesz zgaszony, bo nawet nie masz z kim walczyć, kapiszonie jebany.
Ja, ja jestem gotów dzisiaj, niezależnie.
Kapiszonie.